Szczęść Boże, bardzo się cieszę, że będę z Państwem rozmawiała. No na razie nie, się nie znamy, ale troszeczkę się może poznamy. Jestem siostra Inocencja, nazaretanka od Woli Bożej. Wiele razy zastanawiałam się i prosiłam Pana Boga o siłę, abym umiała spełnić wolę Bożą. To jest bardzo trudna tajemnica, bo życie niesie nie same radości, i trudy, i zmartwienia, przeżycia, i związane z pracą, i z innymi sprawami. Więc, ale jak człowiek kocha, ja kocham do dziś swoją tajemnicę, to nie czuje się ciężaru. Ale trzeba rozkochać i w Panu Jezusie, i w tajemnicy. Bo inaczej człowiek nie uciągnie sam. Na swoje siły nie ma co liczyć. Jestem szczęśliwa, co w tej chwili już jestem po złotym jubileuszu. I rodzice są już u Pana Boga. I, i mogę powiedzieć szczerze, że nie zmarnowałam życia. Jestem Bogu wdzięczna, że taką dla mnie wybrał drogę. Jestem bardzo mu wdzięczna i siostrom, i kapłanom, że, bo to jedno z drugim się wiąże. No, co to znaczy pełnić wolę Bożą? Tutaj wchodzą już śluby, posłuszeństwo szczególnie i ludziom, i Panu Bogu, i sumieniu, więc to jest wola Boża, co mnie w życiu spotka. Czy radosne, czy cierpienie, to też trzeba powiedzieć, to jest wola Boża.